Mamy teraz mundur. Zobaczymy, jak się zachowuje nóż na mundurku.
Ok, czyli mamy mundurek nasz polski. Lecimy. Chwyt frontalny. Bam. Hop.
Tłusto. Tłusto.
O!
No ale to też mamy tutaj, że to są żebra, nie?
No, żeberka nam ten, ale wchodzą dwa palce do żeberek elegancko.
Ale do żeber. Dobra.
Lecimy. Rewersik. Hop. Hop. O kurczę, powiem Ci, że wszedł głębiej.
Nie ma tutaj.
Weź to może rozszerz. O!
Nie ma tutaj.
O, okidoki, więc mamy grubo.
Teraz tutaj.
Tutaj weź tylko za tą. Ok. Druga strona ostrza. O, jakaś kość tam weszła. Opa.
Słychać było?
No.
Nie no, jest do kości. A nawet przeszło na wylot.
No, poszła.
I zacięło kość, zatrzymało.
Żeberka poleciały. No, są palce i widać kości.
Przeszło.
O, tutaj kosteczka jak poleciała.
Czyli płuca by były naruszone.
Ku. Ok, hop.
Słuchaj, na wylot. Tutaj walczysz, rozumiesz, tu nikt nie trzyma.
Już po obozie. O.
Mi za 5.
Proszę bardzo.
Tu widać ewidentnie, Tomek już jest po obozie.
Tak, to jest ten.
I coś niecoś się nauczył.
Teraz tutaj rewersik, tu stoimy. Stoi przednia. Proszę bardzo. O, tutaj nawet poszło, proszę ciebie, żebro.
O kuźny, ty. I to w rewersiku, nie? Pokaż.
Żebro poszło.
O skurczysyn.
Przykrząsteczka.
Zobaczcie.
Może waga ciężka, spróbuję teraz. Proszę.
No, dziękuję.
Ale będziemy mieli szynki.
Jemy to dzisiaj?
Jemy.
Oj, chyba
Chyba się mundur przeciął.
się tak mocno się... Może też spróbujemy rewersikiem?
Mamy tatara. Mamy tatara.
Tu mamy tak.
Rozbierzemy później świnkę. Zobaczymy. No dobra. Dawaj worek jutowy.